Mm-hmm. Ale sztanga! Mm, nie chce mi się tego ładować magazynka, go sobie wyrzucimy. Zawsze to trochę miejsca mi się ładować go nie chce. Uuu.
A tak po prostu.
Nie tak, dzięki bardzo za pięć złotych wsparcia, a tak po prostu, a to tak po prostu ci dziękuję. O, jeszcze czterdzieści pięć zyla i będziecie mieli giveawayka rubelków w Tarkowie. Może, może dzisiaj się wam poszczęści, ktoś wam zasponsoruje giveawayka. Oho, ktoś już tutaj na pewno był, bo jest alarm włączony. Ale jestem ciekaw, czy ktoś otworzył tą medyczną... Cicho być. Boże. A te medyczne pomieszczenie, gdzie się Ledix otwiera. A kumpla z klanu poinformował się o mojej aktywności. No to, to fajnie. No co sobie subika z dzwoneczkiem. Pamiętajcie ludzie o dzwoneczku, żebyście mieli zawsze powiadomienia, jak jestem na live, bo osoby, które nie mają dzwoneczka, nie dostają powiadomienia, także kliknijcie sobie dzwoneczek zawsze, żebyście mieli te powiadomienie, że jestem na live. I wtedy zawsze będziecie wiedzieć, kiedy jestem, nie? A jestem codziennie, więc... Czekajcie, zamknięte tu jest. Żeby tu nikogo nie było. Uuu. Nikogo nie było. Hamuj to. Zamykaj to. Pierwszy raz otwieramy to miejsce. Co tu w ogóle można znaleźć? Lediksy wiem, bo znalazłem tutaj jednego Ledixa kiedyś. Wczoraj. No to niezle kiedyś. Ale widzę, że dużo leków tu się respi. Gryzli, nie gryzli. Tu nic nie mamy. Tu nic nie mamy. Tu nic nie mamy. Tu mamy kolejne gryzli. Tu mamy splinty. Tu nic nie mamy, nie mamy, nie mamy. Tu nie mamy. Tu mamy ifaczka, dobra. Tu mamy strzykawkę. Tu mamy to, tu mamy to. Hmm. Co my tutaj zdobyliśmy? No takie rzeczy, no. Takie rzeczy, dwa razy grizzly. No szkoda, że nie było mm, tego. Mm, Ledixa. Ale nie widzę, żeby tutaj gdzieś był ten Ledix. Wczoraj, wczoraj koleś tutaj otworzył sobie to pomieszczenie, ale nie zauważył, że Ledixa tutaj, e, że Ledix sobie tutaj e, stoi. I poszedł sobie dalej. Zostawił sobie Ledixa. To nieźle. Ale leków pełno. O Boże, ty.
Jaki to klucz otwiera? Eee, otwiera ten. Ultra Medical Storage Key. Tam się Lediksy w środku też respią. Wczoraj znalazłem, nie? Nawet na live wczoraj znalazłem. Tylko że ten klucz kosztuje cztery i pół miliona. cztery i pół miliona za taki kluczyk, wiecie? Dobra, na szybko tutaj jakieś elektryczności jeszcze pozbieramy sobie. Nic nie słychać przez ten alarm. Jezuniu. O, karta graficzna. Lol? Hmm, żeby tutaj alarm był, to ktoś tutaj musi wchodzić, tak? Żeby alarm był, to jakim cudem ktoś tu był i zostawił kartę graficzną? Jezu, jak to wyje. Moje uszki. Czy ja tam się cieszę, bo to trzysta tysięcy taka karta graficzna, nie? Gdzie go znalazłem, ja go kupiłem, wiesz? cztery i pół miliona kupujesz za... Za takiego klucza musisz kupić. No przynajmniej ja kupiłem. O, kolejna karta graficzna. Okej. Kolejne trzysta tysięcy. Dobra, dobra. Czyżbyśmy bank jakiś rozbili teraz? Jeszcze tylko szkoda, że Ledixa tam nie znaleźliśmy. Ale jak widać, jakiś bank chyba rozbiliśmy. Mamy drugą kartę graficzną. Ten klucz ogólnie, z tego co wiem, respi się w Kili. Czyli w tym bossie tej mapy. Jak się zabije tego bossa tej mapy, to mamy szansę, żeby wydropić sobie właśnie e, tą, tą, tego klucza. Czekajcie, bo coś się dzieje. O, to są fule, ty. Hmm. Jak teraz to zrobimy, co? No, dostał raz. Dawaj trupa.
Tak, można wyłączyć alarmy, można. Ja jestem takiego bambola, ty. Ja taki pan, pan bambol tu jest, a... O, tu są jakieś fule, ty. Ale strzelają się. Na razie musimy tutaj wykorzystać tą sytuację, co mamy, czyli niech się strzelają między sobą i może coś się jakoś tam zdarzy, że będziemy mogli zabić, nie? Siemanko, Darek, witam. Ty, a zawsze można zrobić... O nie, biegną. O nie, to był chyba błąd. Nie wiem, co robię, nie wiem jak. O, o. Czekaj, najpierw pan killera, bo nie mam nogi. Pan killera, daj mi pan killera. O, o. Co to było? Co to było? Nie wiem, po jakiemu ja mówiłem w ogóle. Co to było? Ała. Noga mnie boli. W trzech miejscach. A czwartej nie mam, ała. Padli obaj? Tak, obaj padli. Fuh. Fuh.
Tak, ja umiem mówić w różnych językach podczas stresu, dokładnie. To było po y, języku y, plemienia... To jest oczywiście plemię y, na Grenlandii. Tak, na Grenlandii na pewno. <clears throat> Uuu. Aż normalnie kłaczek. Aż normalnie kłaczek. Kim ty byłeś? Co to za jakiś koleś? trzydziesty trzeci poziom. Okej. Okej. Mm, no czekajcie, to wyrzucimy. Nie, to się tutaj da. To się tutaj da. To się da tutaj, bo to jest praktycznie już na wykończeniu. Lepiej sobie tak zabrać. Propital weźmiemy. E, to weźmiemy. E, dwa motorki. Dwa kole weźmiemy. Motorki nie będziemy brali. Dobra. Okej. Wow. Tam ktoś w ogóle strzela. E, z tłumika. Gdzieś nieopodal mnie. Aj, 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 aj. Problemy, problemy. Dobra, to damy tak. O, to damy tak. Kolejna kila. E, kila ta będzie lepsza. O, o fuel za sto tysięcy. La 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 la, co tu robić, co tu robić, co tu robić, jak to robić, jak to, to robić. To damy tu, to damy tu, to damy tu, to, to damy tu, to damy tu, to damy tu, to damy tu, to damy tu. Ja stąd uciekam! Boże święty! Boże święty, ja stąd lecę! A ja mam lecieć. Emerką. O Jezus, jeszcze mamy... Jeszcze mamy kijowe wyjście, Emerkomie.
Mm-hmm. Dobra. Lecimy sobie teraz w kierunku Emercoma, czyli musi... Jezus, to są... To są te odgłosy tego. Tych nowych urządzeń, nie? Chyba czy masz... O, empty, ty! Faktycznie. Dobrze, że ktoś mi powiedział. Chodziłem z pustym magazynkiem. Te magazynki w ogóle są puste. Ejejej, trochę zepsułem. Trochę zepsułem, bo jak kogoś spotkam, to ja mam tylko jeden magazynek. A z tym P dziewięćdziesiąt? O, no to trochę zepsułem. Zepsułem trochę, bo jak kogoś spotkam, to mam tylko jeden magazynek do walki. Ale dobra, miejmy nadzieję, że nikogo nie spotkam. Siemanko, Szymon jest, witam. Gdzie idę? Nie, już dobrze, już dobrze idę. <clears throat> Sobie przejdę przez Oszą. Przez Auchana sobie przejdę. Ja, tynk ci spada, dokładnie. Dobra. Bierzemy strzykawkę na staminę i na siłę. Możemy jest długo, dłużej, dłużej biec. Dobra. No, przydałeś się. Macie rację, nie zauważyłem tego, że nawet mam pusty magazynek broni. Czasem czaty się przydają. Ja, przydają się. Mi się opłacało się wyczekać, nie? Znaczy jeszcze nie wyszliśmy, te kamizelki są w ogóle obite na maksa. Z A K M-a ich pojechałem bez, bez celownika, bez niczego na blisko. Z P S-ów. O, P S-y przebijają czwarty poziom pancerza, tak? No killa to jest...
Hmm, słyszałem coś, obrót napięcie. Dobra, tu mamy bota. Bocik to tam jeszcze ok. Eee, no, P S-y przebijają czwarty poziom pancerza. Czy ja coś tutaj jeszcze słyszałem? Mi się zdawało, że ktoś tutaj jeszcze kampi. Hmm, może i nie. Może mi się prze-, przesłyszało. Dobra, co chciałem powiedzieć. P S-y przebijają czwarty poziom pancerza. O. Niedobrze. Ktoś tu leży na wyjściu. Ktoś tu zginął. A ja słyszałem jakieś w ogóle kroki albo jakby coś się ruszało gdzieś tam po mojej prawej. No, ciekawe. No ale chyba tutaj nikogo nie ma. Nie, chyba nie ma. Co chciałem powiedzieć? Jezu, Boże, Boże Święty, parę razy mi to przerwało. P S-y przebijają czwarty poziom pancerza, a killa jest piątym poziomem, więc no te P S-iki też dobrze działają na kile. No widzieliście w sumie, rozwaliłem te dwie kile do zera. E, ale też nie miałem czasu, żeby tam się bawić, bo tam jakieś inne strzały były. Ale myślę, że taki dobry, udany, udany rajdzik. Jak najbardziej. E, cztery tysiące expa, e, dwóch zabitych, plus oczywiście skawik. Dość szybko. E, dość szybki taki, ile? szesnasto-siedemnastominutowy rajdzik. Może być. Znaczy rajdzik. Rajdzik jest dwudziesta pierwsza, materiał będzie siedemnasta. Aha. Prawie dwudziesty drugi pół.